Przez długi czas panowało ciche, niewypowiedziane przekonanie, że mężczyzna powinien regularnie ejakulować, że jeśli tego nie robi, coś jest z nim nie tak, że organizm zalega, że prostata cierpi, że hormony się buntują, a zdrowie intymne zaczyna się powoli psuć. Wielu starszych mężczyzn nosi w sobie to pytanie w ciszy, często wstydliwie, bez odwagi, by zapytać lekarza albo nawet partnerkę. Co się naprawdę dzieje z moim ciałem, kiedy przez długi czas nie ejakuluję? I dziś chcę, żebyśmy zatrzymali się właśnie przy tym pytaniu. Spokojnie, bez straszenia, bez presji, bez mitów. Bo prawda jest taka, że męski organizm, zwłaszcza dojrzały, jest znacznie bardziej inteligentny, elastyczny i zdolny do adaptacji niż wielu z nas myśli. A to, co często budzi lęk, w rzeczywistości bywa procesem zupełnie naturalnym. Ale nie wszystko da się sprowadzić do prostego to nic albo to problem. I właśnie dlatego ta rozmowa jest ważna. Nie po to, by kogokolwiek niepokoić, tylko po to, by zrozumieć. Witam Cię w Zdrowie Intymne Online, miejscu, w którym mówimy prostym ludzkim językiem o tym, co naprawdę dzieje się z naszym ciałem, zwłaszcza wtedy, gdy zaczynamy się starzeć. Bez wstydu, bez ocen, bez sensacji. Rozmawiamy o zdrowiu intymnym tak, jak rozmawia się o sercu, stawach czy wzroku. Z troską, spokojem i szacunkiem do doświadczenia życiowego. Temat braku ejakulacji przez długi czas szczególnie często dotyczy mężczyzn po pięćdziesiątym, sześćdziesiątym, siedemdziesiątym roku życia. Czasem dlatego, że zmniejsza się libido, czasem z powodu problemów z erekcją. Czasem po operacjach, chorobach, stresach, żałobie, zmianach w relacji, a czasem po prostu dlatego, że życie się zmienia i intymność nie zawsze wygląda tak jak kiedyś. I to samo w sobie nie jest chorobą, ale brak wiedzy może rodzić niepokój, a niepokój – napięcie, a napięcie – problemy, których można było uniknąć. Być może słyszałeś kiedyś zdanie: mężczyzna musi regularnie ejakulować, inaczej prostata choruje. Albo semen zalega i zatruwa organizm. Albo jeszcze inne. Długa abstynencja seksualna niszczy męskie zdrowie. Takie stwierdzenia brzmią groźnie, ale rzadko ktoś tłumaczy, co dokładnie mają znaczyć. A bez wyjaśnienia łatwo wpaść w spiralę domysłów. I właśnie tę spiralę chcemy dziś zatrzymać. Na tym etapie warto powiedzieć coś bardzo ważnego. Ejakulacja nie jest funkcją życiową w takim sensie jak oddychanie czy bicie serca. Organizm mężczyzny nie psuje się automatycznie tylko dlatego, że przez tygodnie lub miesiące do niej nie dochodzi. Ciało ma swoje mechanizmy regulacyjne. Ma zdolność wchłaniania, przetwarzania i adaptowania się do zmieniających się warunków. I to dotyczy również układu rozrodczego. Ale To nie znaczy, że wszystko zawsze przebiega identycznie u każdego mężczyzny. I tu właśnie zaczyna się przestrzeń do spokojnej, dojrzałej rozmowy. Wyobraź sobie organizm jak dobrze zarządzany dom. Jeśli przez jakiś czas nie używasz jednego pokoju, on nie zawala się od razu, ale zmienia się sposób wentylacji, wilgotność, temperatura. Nic dramatycznego, dopóki wiesz, co się dzieje i kiedy warto zajrzeć do środka. Dokładnie tak samo jest z ejakulacją. Dłuższa przerwa nie jest katastrofą, ale warto wiedzieć, jakie procesy zachodzą w tle. Wielu mężczyzn zauważa, że po dłuższym czasie bez wytrysku pojawia się pewien dyskomfort. Niekiedy uczucie pełności w dole brzucha, czasem delikatne napięcie w kroczu, a czasem zupełnie nic. I to zupełnie nic bywa najbardziej mylące. Bo brak objawów nie zawsze oznacza brak zmian. Często oznacza po prostu, że organizm radzi sobie po cichu. I robi to dobrze. Ale są sytuacje, w których ciało próbuje coś zakomunikować. Subtelnie, bez bólu, bez alarmu. I właśnie o tych sygnałach będziemy mówić dalej. Dla wielu starszych mężczyzn dodatkowym ciężarem jest presja psychiczna. Myśl, że powinienem chcieć, że powinienem móc, że inni w moim wieku jeszcze. To porównywanie się potrafi być bardziej obciążające niż sam brak ejakulacji. A napięcie psychiczne ma realny wpływ na ciało. Na mięśnie dna miednicy, na przepływ krwi, na reakcje hormonalne. I czasem to właśnie głowa, a nie prostata, jest pierwszym miejscem, gdzie zaczyna się problem. Dlatego w tym materiale nie będziemy mówić tylko o narządach. Będziemy mówić o całym człowieku, o jego historii, o zmianach, które przychodzą z wiekiem, o tym, że zdrowie intymne nie jest oderwane od snu, stresu, relacji, leków, które przyjmujesz na serce, ciśnienie czy cukrzycę. Wszystko jest połączone i wszystko da się zrozumieć, jeśli patrzy się na to bez pośpiechu. W kolejnych częściach wyjaśnimy dokładnie, co dzieje się z nasieniem, kiedy nie dochodzi do ejakulacji, jak organizm je przetwarza, co jest normalne, a co wymaga konsultacji, jak zmienia się prostata, jakie objawy są łagodne i przejściowe, a jakie nie powinny być ignorowane. Ale dziś, na tym etapie, najważniejsze jest jedno przesłanie. Brak ejakulacji przez długi czas nie czyni cię chorym mężczyzną. Czyni cię mężczyzną, którego ciało funkcjonuje w określonych warunkach. I te warunki można zrozumieć. Jeśli jesteś tutaj jako partnerka, partner, syn lub córka, twoja obecność też ma znaczenie. Wiele problemów zdrowia intymnego pozostaje niewypowiedzianych właśnie dlatego, że brakuje spokojnej przestrzeni do rozmowy. A zrozumienie po obu stronach często jest pierwszym krokiem do ulgi. Chcę, żebyś wiedział jedno. Celem tego materiału nie jest ani namawianie do częstszej aktywności seksualnej, ani normalizowanie całkowitego unikania jej za wszelką cenę. Celem jest świadomy wybór oparty na wiedzy, a nie na lęku. Bo zdrowie intymne w dojrzałym wieku nie polega na spełnianiu norm, tylko na komforcie, funkcjonalności i jakości życia. Zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie, bez ocen. Czy ja naprawdę rozumiem, co dzieje się z moim ciałem?
Jeśli nie, to dobrze, że tu jesteś, bo zrozumienie zaczyna się od ciekawości, a nie od strachu. Jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, zostań z nami. W kolejnej części zaczniemy bardzo konkretnie wyjaśniać, jakie procesy zachodzą w organizmie mężczyzny, kiedy ejakulacja nie występuje przez dłuższy czas. Krok po kroku, spokojnie, ludzkim językiem, bez mitów, bez presji. A na teraz zapraszam cię do prostego gestu. Jeśli uważasz, że takie rozmowy są potrzebne, zostaw komentarz, nawet krótki. Napisz, że jesteś, albo że słuchasz. To pomaga nam docierać do kolejnych osób, które wciąż boją się zadać to pytanie na głos. To jest ZDROWIE INTYMNE ONLINE. I tu zawsze zaczynamy od zrozumienia. Kiedy mężczyzna przez dłuższy czas nie ejakuluje, w jego ciele nie dochodzi do nagłego zatrzymania ani awarii, jak często się obawia. Procesy, które zachodzą, są znacznie spokojniejsze, wolniejsze i, co ważne, w większości przypadków fizjologicznie przewidywalne. Problem polega na tym, że niewiele się o nich mówi, a jeszcze rzadziej tłumaczy je w prosty sposób. Dlatego w tej części chcę, żebyśmy krok po kroku przyjrzeli się temu, co dokładnie dzieje się w organizmie mężczyzny, gdy ejakulacja nie występuje przez tygodnie lub miesiące. Zacznijmy od samego nasienia. Wbrew obiegowym opiniom, plemniki i płyn nasienny nie zalegają w organizmie w nieskończoność. Układ rozrodczy mężczyzny jest systemem dynamicznym, a nie magazynem. Plemniki są produkowane w jądrach, dojrzewają w najądrzach, a następnie, jeśli nie dojdzie do ejakulacji, są stopniowo rozkładane i wchłaniane przez organizm. To naturalny proces, który zachodzi przez całe życie mężczyzny, niezależnie od wieku. Ciało nie traktuje niewytrysniętego nasienia jak czegoś obcego czy toksycznego. Traktuje je jak materiał biologiczny, który może zostać ponownie wykorzystany. Można to porównać do krwi. Organizm nieustannie produkuje nowe krwinki, a stare są rozkładane i zastępowane nowymi. Nikt nie mówi, że krew zalega. Podobnie jest z plemnikami. To proces ciągły. Dlatego sama nieobecność ejakulacji nie oznacza automatycznie problemu zdrowotnego. Jednak u części mężczyzn, zwłaszcza w starszym wieku, zaczynają pojawiać się subtelne odczucia, które bywają mylone z chorobą. Jednym z nich jest uczucie pełności w podbrzuszu lub w okolicy krocza. Nie jest to ból. Częściej jest to wrażenie napięcia, czasem delikatnego ciśnienia, które trudno jednoznacznie opisać. Dzieje się tak dlatego, że prostata i pęcherzyki nasienne nadal produkują wydzieliny, choć wolniej niż u młodszych mężczyzn. Gdy przez dłuższy czas nie dochodzi do ejakulacji, objętość tych wydzielin może się nieco zwiększyć, co bywa odczuwalne. I tutaj ważna rzecz. To uczucie nie musi oznaczać choroby prostaty. W wielu przypadkach jest to tak zwana łagodna kongestia, czyli przejściowe przekrwienie narządu.
Coś podobnego do uczucia ciężkości w nogach po długim siedzeniu. Niewygodne, ale nie niebezpieczne. Często ustępuje samoistnie, czasem po zwiększeniu aktywności fizycznej, czasem po redukcji stresu, a czasem po powrocie do ejakulacji, jeśli i kiedy mężczyzna jest na to gotowy. Warto też zrozumieć, że prostata nie działa w oderwaniu od reszty organizmu. Jest silnie zależna od hormonów, krążenia krwi i napięcia mięśni dna miednicy. A u starszych mężczyzn te trzy elementy bardzo często ulegają zmianom, niezależnie od aktywności seksualnej. Spowolnione krążenie, mniejsza ilość ruchu, długotrwałe siedzenie, leki na nadciśnienie, cukrzycę czy depresję – wszystko to wpływa na odczucia w obrębie miednicy. Dlatego brak ejakulacji bywa niesłusznie obwiniany za objawy, które w rzeczywistości mają zupełnie inne źródło. Kolejną kwestią jest moment, w którym po dłuższej przerwie dochodzi do ejakulacji. Niektórzy mężczyźni zauważają wtedy zmiany w wyglądzie lub konsystencji nasienia. Może być ono gęstsze, mieć inny zapach, czasem lekko żółtawy odcień. To często budzi niepokój, ale w większości przypadków jest to efekt naturalnego zagęszczenia wydzielin, które dłużej pozostawały w drogach wyprowadzających. Po kilku kolejnych ejakulacjach wszystko zwykle wraca do poprzedniego stanu. To nie infekcja, nie zastój, nie choroba, tylko fizjologia. Ciało starszego mężczyzny reaguje też na brak ejakulacji w sferze psychicznej, choć rzadko się o tym mówi. U niektórych libido stopniowo się obniża, co bywa mylnie interpretowane jako zanik potrzeby. Tymczasem często jest to adaptacja układu nerwowego do mniejszej stymulacji seksualnej. Mózg, podobnie jak ciało, dostosowuje się do warunków. Jeśli bodźce seksualne pojawiają się rzadziej, reakcje mogą być słabsze, ale to nie znaczy, że zdolność do pożądania znika bezpowrotnie. W wielu przypadkach wraca, gdy zmienia się kontekst emocjonalny, relacyjny lub zdrowotny. Z drugiej strony, u niektórych mężczyzn dłuższa abstynencja może powodować wzrost napięcia emocjonalnego, drażliwość albo poczucie wewnętrznego niepokoju. Nie dlatego, że organizm potrzebuje ejakulacji, ale dlatego, że seksualność jest powiązana z systemem nagrody w mózgu, z poczuciem bliskości, rozładowania stresu i regulacji emocji. Jeśli te potrzeby nie są zaspokajane w inny sposób, przez relacje, rozmowę, ruch, poczucie sensu, ciało może reagować napięciem. I tu dochodzimy do bardzo ważnego punktu. Brak ejakulacji nie działa w próżni. Jego wpływ na organizm zależy od całego kontekstu życia mężczyzny. Od tego, czy jest aktywny fizycznie, czy dobrze śpi, czy pije wystarczająco dużo wody, czy jego dieta sprzyja zdrowiu naczyń krwionośnych, czy żyje w ciągłym stresie, czy przyjmuje leki, które wpływają na hormony lub układ nerwowy. Bez uwzględnienia tych czynników nie da się uczciwie ocenić, co jest problemem, a co tylko zmianą.
Wielu mężczyzn popełnia jeden częsty błąd. Ignorują drobne sygnały, bo nie są one bolesne. Delikatne uczucie ciężkości, sporadyczny dyskomfort, zmiana reakcji seksualnych – to wszystko bywa bagatelizowane. A potem, gdy pojawia się silniejszy objaw, rodzi się lęk. Tymczasem ciało zazwyczaj wysyła sygnały stopniowo. Nie po to, by straszyć, ale by zwrócić uwagę. Na tym etapie najważniejsze jest zrozumienie jednego. Większość zmian związanych z długą przerwą w ejakulacji jest odwracalna. Nie są to procesy niszczące, są to procesy adaptacyjne. Ale adaptacja wymaga świadomości, a świadomość wiedzy. W kolejnej części przyjrzymy się dokładniej przyczynom, które sprawiają, że brak ejakulacji zaczyna być problematyczny u jednych mężczyzn, a u innych nie. Porozmawiamy o mitach, które wciąż krążą wokół zdrowia prostaty i o tym, jak drobne, powtarzalne nawyki mogą przez lata budować ryzyko. Zupełnie bezobjawowo. Kiedy mówimy o długim okresie bez ejakulacji, bardzo łatwo wpaść w pułapkę uproszczeń. Jedni mówią, to nic nie znaczy, organizm sam sobie poradzi. Inni przeciwnie, to na pewno szkodzi prostacie. Prawda, jak to zwykle bywa w medycynie, leży pomiędzy. Bo sam fakt braku ejakulacji rzadko jest jedyną przyczyną problemów. Znacznie częściej jest elementem większej układanki, która składa się z wieku, stylu życia, hormonów, stresu i nawyków powtarzanych przez lata, często zupełnie nieświadomie. Zacznijmy od wieku, bo on zmienia wszystko. Wraz z upływem lat męski organizm przechodzi stopniową transformację. Poziom testosteronu obniża się powoli, czasem niemal niezauważalnie. Nie jest to nagły spadek, ale raczej ciche cofanie się fali. Ten hormon wpływa nie tylko na libido, ale również na napięcie mięśni, elastyczność naczyń krwionośnych, produkcję wydzielin prostaty i ogólną energię organizmu. Gdy testosteronu jest mniej, ciało reaguje wolniej. Procesy, które kiedyś przebiegały szybko i intensywnie, stają się spokojniejsze. I w tym kontekście brak ejakulacji często jest skutkiem, a nie przyczyną zmian. Do tego dochodzi sposób życia. Wielu starszych mężczyzn spędza coraz więcej czasu w pozycji siedzącej. Długie godziny przed telewizorem, w samochodzie, przy stole. Ruch jest ograniczony, a krążenie w obrębie miednicy staje się słabsze. Prostata, podobnie jak inne narządy, potrzebuje dobrego przepływu krwi. Gdy go brakuje, może pojawić się uczucie ciężkości lub dyskomfortu, niezależnie od tego, czy dochodzi do ejakulacji, czy nie. I wtedy łatwo o błędny wniosek. To dlatego, że nie ejakuluje. Tymczasem przyczyną bywa brak ruchu, a nie brak wytrysku. Kolejnym czynnikiem są leki. W dojrzałym wieku wielu mężczyzn przyjmuje preparaty na nadciśnienie, choroby serca, cukrzycę, depresję czy problemy ze snem. Część z nich wpływa na układ nerwowy, część na hormony, a część na przepływ krwi. Skutkiem ubocznym bywa obniżone libido, trudności z erekcją lub rzadsza ejakulacja. I znów nie jest to awaria seksualna, tylko efekt działania leków, które ratują zdrowie w innych obszarach.
Problem zaczyna się wtedy, gdy mężczyzna nie łączy tych faktów i zaczyna obwiniać siebie albo swój organizm. Wokół ejakulacji narosło też wiele mitów, które są szczególnie krzywdzące dla starszych mężczyzn. Jednym z nich jest przekonanie, że regularna ejakulacja chroni przed rakiem prostaty. To zdanie często pojawia się w mediach, ale rzadko jest właściwie tłumaczone. Badania sugerują, że pewna regularność może wiązać się z mniejszym ryzykiem niektórych problemów prostaty, ale nie oznacza to, że brak ejakulacji prowadzi do raka. To ogromne uproszczenie. Ryzyko nowotworów prostaty jest związane z genetyką, wiekiem, stanem zapalnym, stylem życia, dietą i czynnikami hormonalnymi. Ejakulacja jest jednym z wielu elementów, a nie magiczną ochroną. Inny mit mówi, że nasienie zalega i powoduje zatrucie organizmu. To przekonanie jest biologicznie nieprawdziwe. Jak już mówiliśmy wcześniej, organizm potrafi wchłaniać i rozkładać niewykorzystane komórki rozrodcze. Nie dochodzi do żadnego gnicia ani zatrucia. Jeśli pojawiają się dolegliwości, ich źródłem jest zwykle przewlekłe napięcie, stan zapalny lub zaburzenia krążenia, a nie sam fakt niewytrysku. Jest też mit odwrotny, że długotrwała abstynencja oczyszcza organizm i wzmacnia męskość. To również nie jest prawda. U części mężczyzn brak ejakulacji nie powoduje żadnych problemów, u innych może nasilać napięcie w obrębie miednicy, wpływać na komfort psychiczny lub utrudniać późniejszy powrót do aktywności seksualnej. Nie dlatego, że abstynencja jest zła, ale dlatego, że organizm przyzwyczaja się do określonego stanu i im dłużej on trwa, tym więcej czasu potrzeba, by go zmienić. Najbardziej podstępne są jednak małe, powtarzalne nawyki, które same w sobie wydają się niegroźne. Zbyt małe nawodnienie, dieta uboga w błonnik i zdrowe tłuszcze, nadmiar alkoholu, brak snu, przewlekły stres. Każdy z tych elementów osobno nie robi wielkiej różnicy. Ale razem, przez lata, tworzą środowisko sprzyjające stanom zapalnym i zaburzeniom funkcji prostaty. W takim kontekście brak ejakulacji staje się tylko jednym z objawów większego problemu. Warto też wspomnieć o czynniku, o którym mówi się najmniej – emocjach. Wielu starszych mężczyzn nosi w sobie poczucie utraty sprawności, roli, atrakcyjności. Seksualność bywa wtedy odsuwana na bok, bo kojarzy się z porażką albo wstydem. Tłumione emocje wpływają na napięcie mięśni, na układ nerwowy, na gospodarkę hormonalną. I w ten sposób ciało zaczyna reagować. Nie bólem, ale zmianą funkcji, brakiem spontaniczności, spadkiem potrzeby. To nie jest słabość. To jest ludzka reakcja na zmiany. Badania z ostatnich lat coraz wyraźniej pokazują, że zdrowie prostaty i zdrowie seksualne są ściśle powiązane z ogólnym stanem zapalnym organizmu. To znaczy, że to, co dzieje się w jelitach, w naczyniach krwionośnych, w metabolizmie cukru, ma bezpośredni wpływ na okolice intymne. Dlatego skupianie się wyłącznie na ejakulacji jako problemie odciąga uwagę od rzeczy, które naprawdę mają znaczenie.
Na tym etapie chcę, żebyś zapamiętał jedno. Ryzyko nie narasta nagle. Ono buduje się powoli, cicho, latami. I właśnie dlatego tak wielu mężczyzn mówi: nic mnie nie bolało, aż nagle. Ale to nagle bardzo rzadko jest naprawdę nagłe. Ciało wysyłało sygnały wcześniej, tylko nikt ich nie tłumaczył. W kolejnej, ostatniej części skupimy się na tym, co można zrobić praktycznie. Bez rewolucji, bez presji, bez obietnic cudów. Porozmawiamy o codziennych wyborach, które realnie wpływają na komfort intymny, o tym, kiedy warto zgłosić się do lekarza i jak odzyskać poczucie kontroli nad własnym ciałem, spokojnie, we własnym tempie. Po zrozumieniu, co dzieje się w ciele mężczyzny, kiedy przez dłuższy czas nie dochodzi do ejakulacji i po rozpoznaniu przyczyn oraz mitów, które często zaciemniają obraz, nadchodzi najważniejszy moment tej rozmowy. Co z tym zrobić w praktyce? Bez presji, bez przymusu, bez poczucia, że trzeba coś udowadniać sobie albo komukolwiek innemu. Zdrowie intymne w dojrzałym wieku nie polega na gonieniu za dawną formą. Polega na komforcie, spokoju i poczuciu kontroli nad własnym ciałem. Pierwszym i często najskuteczniejszym krokiem jest zmiana podejścia. Zamiast skupiać się na samej ejakulacji jako celu, warto spojrzeć szerzej, na całe środowisko, w jakim funkcjonuje prostata, układ nerwowy i krążenie w miednicy. Bo to właśnie te elementy decydują o tym, czy ciało działa płynnie, czy z napięciem. Ruch jest tu kluczowy. Nie chodzi o intensywne treningi ani o rywalizację z młodszymi. Chodzi o regularność i prostotę. Codzienny spacer, lekkie ćwiczenia rozciągające, spokojna jazda na rowerze stacjonarnym, pływanie, wszystko, co poprawia krążenie krwi, zmniejsza zastój w miednicy i rozluźnia mięśnie dna miednicy. Wielu mężczyzn zauważa, że już po kilku tygodniach regularnego ruchu uczucie ciężkości w dole brzucha słabnie, a ciało staje się bardziej obecne, mniej napięte. Drugim filarem jest nawodnienie. To brzmi banalnie, ale ma ogromne znaczenie. Gęstsze wydzieliny prostaty, dyskomfort przy ejakulacji po długiej przerwie, a nawet uczucie pieczenia, bardzo często są związane z niedoborem płynów. Woda wpływa na konsystencję wydzielin, na elastyczność tkanek i na ogólną pracę narządów. Regularne picie wody w ciągu dnia, a nie jednorazowo wieczorem, to prosta zmiana, która przynosi realną ulgę. Kolejnym obszarem jest dieta. Nie trzeba stosować skomplikowanych planów ani eliminować wszystkiego naraz. Warto jednak zwrócić uwagę na kilka podstawowych rzeczy. Ograniczenie nadmiaru alkoholu, który sprzyja stanom zapalnym i zaburza pracę układu nerwowego. Zwiększenie ilości warzyw, błonnika i zdrowych tłuszczów, zmniejszenie nadmiaru cukru i przetworzonych produktów. Te zmiany nie działają z dnia na dzień, ale kumulują się. Dokładnie tak samo jak przez lata kumulowały się nawyki, które dziś powodują dyskomfort. Bardzo ważnym, a często pomijanym elementem jest sen.
Noc to czas regeneracji hormonalnej i nerwowej. Niedobór snu wpływa na poziom testosteronu, na zdolność organizmu do rozluźniania napięć i na ogólne samopoczucie. Wielu mężczyzn, którzy poprawiają jakość snu, zauważa nie tylko lepszą energię w ciągu dnia, ale też subtelną poprawę w sferze intymnej, bez jakichkolwiek zabiegów. Warto też mówić o stresie, bo on ma bezpośredni wpływ na mięśnie dna miednicy i reakcje seksualne. Przewlekłe napięcie sprawia, że ciało pozostaje w stanie czuwania, a nie odprężenia. A ejakulacja, podobnie jak erekcja, wymaga właśnie odpuszczenia, a nie kontroli. Techniki oddechowe, chwile ciszy, rozmowa z bliską osobą, a czasem wsparcie specjalisty, to nie są oznaki słabości. To elementy dbania o zdrowie, tak samo jak badania krwi czy kontrola ciśnienia. Wielu mężczyzn pyta wprost, czy powinienem zmuszać się do ejakulacji dla zdrowia? Odpowiedź jest spokojna i uczciwa. Nie. Ejakulacja nie jest obowiązkiem medycznym. Jeśli pojawia się naturalnie, dobrze. Jeśli nie, nie oznacza to choroby. Ale jeśli brak ejakulacji zaczyna wiązać się z dyskomfortem, napięciem lub niepokojem, warto poszukać przyczyny, a nie zmuszać ciało do reakcji. Zdrowie nie rodzi się z presji. Kiedy więc warto zgłosić się do lekarza? Przede wszystkim wtedy, gdy pojawia się ból, wyraźne pieczenie, krew w nasieniu lub moczu, trudności z oddawaniem moczu, częste nocne wizyty w toalecie albo uczucie, że pęcherz nie opróżnia się do końca. Również wtedy, gdy zmiany utrzymują się miesiącami i pogarszają jakość życia. Wizyta u urologa nie jest wyrokiem, jest rozmową. I im wcześniej się ją podejmie, tym spokojniejsza bywa dalsza droga. Chcę w tym miejscu podkreślić coś bardzo ważnego. Zawsze jest czas na poprawę jakości życia intymnego. Niezależnie od wieku, niezależnie od historii, małe, konsekwentne kroki, ruch, nawodnienie, sen, redukcja stresu potrafią zmienić więcej niż się wydaje. Niespektakularnie, ale trwale. Zdrowie intymne nie polega na porównywaniu się z innymi ani z własną przeszłością. Polega na słuchaniu sygnałów, które wysyła ciało tu i teraz. Na reagowaniu bez strachu, na traktowaniu siebie z takim samym szacunkiem, z jakim traktuje się bliską osobę. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że temat jest dla ciebie ważny i to już jest krok w stronę lepszego zrozumienia. Jeśli uważasz, że ta wiedza może pomóc komuś z twojego otoczenia, podziel się nią. Czasem jedna spokojna rozmowa zmienia więcej niż lata milczenia. Dziękuję, że byłeś z nami w Zdrowie Intymne Online. To miejsce powstało po to, by zdrowie intymne przestało być tematem wstydu, a stało się tematem odpowiedzialności i troski. Jeśli chcesz, zostaw komentarz, zapisz się do kanału i wracaj. Będziemy kontynuować te rozmowy krok po kroku, zawsze z szacunkiem do Twojego doświadczenia.